Rozpoczną się rzuty karne. Skończyła się już narada w jednej i w drugiej drużynie. Wytypowano tych, którzy będą strzelać w pierwszej serii. Jest szansa, to oczywiste, ale pytanie, czy ją wykorzystają? Jest! Trochę z problemami, ale mamy bramkę. Jest szansa. O tak! Doskonale wykonana jedenastka, nisko po ziemi, bez szans dla bramkarza na obronę tego strzału. A zatem mam tak, nisko po ziemi, ładny strzał. Mają szansę, czy to wykorzystają? Takie strzały są najtrudniejsze do obrony przez bramkarza. No i jest 2-2. Piękne uderzenie, strzał nad samą ziemią. Moment napięcia. Obronił! Dużo teraz szczęścia przy tej interwencji. Jedna bramka przewagi przed następną kolejką. Daleko od bramki, niewiarygodne. Wyśmienita okazja do tego, by zmienić rezultat tego spotkania. Brawo, tuż nad ziemią, bramkarz bez szans. Remis 3-3, jest o co walczyć. Kapitalnie wypiąstkował. Wielka szansa teraz. Celny strzał daje drużynie zwycięstwo. Znakomicie! Pewny strzał, który zapewnia zwycięstwo. Gol w takim momencie to ma